Ahoj widzowie, dzisiaj zrobimy próbę podejścia pod y, Rysy. Jak na razie pogoda nie dopisuje. Zapowiadają na godzinę jedenastą y, deszcze. W tej chwili jest godzina siódma chyba czterdzieści pięć. Przewidywany czas dotarcia na miejsce to jakieś dwie i pół godziny. Na Morskie Oko y, czas od parkingu to jest dwie godziny dwadzieścia minut na tym czerwonym szlaku. A i tą drogę udało mi się przebyć w godzinę trzydzieści. No to podejrzewam, że tak no sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent maksymalnego czasu, jak mi się uda zrobić, to będzie dobrze. Tylko żeby nie kropiło, bo nie będę mógł biec. No to widzimy się gdzieś dalej. Jestem w połowie drogi na Rysy i pogoda się zmienia. Dodatkowo zapytałem przechodniów, ono potwierdzali. Pogoda się zapowiada deszczowa, ma no dosyć ostro lać za półtorej godziny. Chyba nie, nie warto ryzykować. Lepiej wracać i, i spokojnie innym razem podejść na tą górę. Aktualna sytuacja, jestem jakieś pół godziny drogi do Morskiego Oka. Moim tempem pół godziny, czyli na mapie to nie wiem, czterdzieści, może pięćdziesiąt minut. I tak jak faktycznie zapowiadały się deszcze. Za chwilę przyjdą tutaj. Trzeba uważać, bo skały są już naprawdę śliskie. Tak jak pod pierwszą stronę nie będę sobie tutaj biegł. Za chwilę kaftan. Ubieram kaftan przeciwdeszczowy. Jak najszybciej do samochodu, ale już żeby była bezpieczna droga. A tutaj jest najważniejsze, że już kończy się górka. Zobaczcie ten widok.
W ogóle to nie jest mądry pomysł, żebym biegł, bo kilka razy miałem skręconą kostkę, no i taki to jest problem, że łatwo ją, łatwo ją skręcić ponownie. Ale widzę, że tutaj jak na razie mam full kontrolę. Idzie bardzo ładnie, gładko. Przynajmniej tak mi się zdaje, że myślę cały czas i panuję nad tym, co robię. O. Tak wyglądają tutaj góry. I tak jak w pierwszą stronę wszystkich wyprzedzałem, ci, którzy wracają, no będę ich ponownie musiał wyprzedzać. Takie tempo sobie zada- zadałem. Dobra. Także widzimy się pewnie przy Morskim Oku teraz. Bye. No powiem wam tak, mimo że ja jestem typem człowieka, który zawsze lubi, ma taką w sobie chęć rywalizacji, do czegoś muszę dążyć. No i tak jak to nieraz udowodniłem, ale w zły sposób właśnie. Zabrakło tej pokory, jak na przykład zjeżdżaliśmy z Albertem rowerem, jak, jak jeździliśmy bipkami.
A idź pan.
To była ta chęć rywalizacja, podążania za kimś, dawania z siebie wszystkiego. Ale tym razem powiedziałem sobie nie. Muszę odpuścić. Jak widzicie, no to była chyba jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Bardzo, no, rozsądna. A tego rozsądku właśnie u mnie brakuje. Teraz pozostaje się udać do schroniska, wypić sobie ciepłą herbatkę i chwilę odpocząć. Potem kaftan na łeb i do auta. Jest i mieciu. W ogóle muszę wam taką ciekawostkę powiedzieć. Na grupie Mercedesa, właśnie tych starych klasyków, ludzie nieraz się chwalą, jak to dojeżdżają do gór, do różnych takich miejsc. No nie wiem, jakie tam trasy pokonują, może sześćset, może więcej kilometrów. No z jednej strony jest się czym pochwalić, bo to no, stary samochód, ale nie zapominajmy, że to jest jeden z, naj, z najtrwalszych aut. A więc taka wycieczka to jest niczym w porównaniu z tymi przebiegami, które one robią, te auta. No i co powiem wam tak, no. Rozjaśniło się, rozjaśniło, ale wyciągnąłem z tego wnioski. No byłem trochę słabo przygotowany pod to wyjście. Po pierwsze, nie wziąłem sobie wystarczającej ilości wody. Wychodząc na górę, wziąłem sobie pół litry czystej wody, bo ja wiem, że zawsze mało piję, nie? I wziąłem sobie takiego szejka proteinowego, o właśnie. W ogóle nie, Nie miałem pojęcia, co to jest ten shake proteinowy, dlatego wziąłem go tak na próbę i powiem wam, że kurczę dostałem, znaczy może mi to się zdaje, może to jest takie déjà vu, że to jest taki zastrzyk energii. Ci, którzy się bardziej znają, proszę napiszcie właśnie czym, co, w czym pomaga taki, taki mus proteinowy. Wydaje mi się, że to i tak był, było dobre posunięcie, bo jakbym poszedł do góry, byłem za słabo ubrany przede wszystkim. Tutaj jak widzicie mam koszuleczkę, krótki rękawik i na wierzchu miałem tylko kurtkę taką no jesienną, przeciwdeszczową Forefa z, z softshellem. To nie jest oczywiście reklama, ale chodzi o to, że ta warstwa no, nie przepuszcza tak znacznie wody, nie? Także no, z tym mi się udało, no, nawet nie musiałem zakładać płaszczu przeciwdeszczowego. Podejdziemy jeszcze raz pod tą górę, ale wydaje mi się, że samemu, znaczy jeszcze raz, no w tym roku to już nie wiem, wątpię raczej. Samemu to jest niewychodzenie jednak. Do Morskiego Oka tak hop, siup, poleciałem bez problemu. Półtorej godzinki to chyba zajęło. No to to wiecie, no, no nie ma czym się zmęczyć, ale jak już poszedłem na ten szlak górski, na te kamienie, tam się zrobiło dosyć, można powiedzieć, no niebezpiecznie. Na początku jeszcze jest w miarę okej. Po równym sobie mogłem pozwolić, by biec po tych kamieniach, ale dalej, no to wydaje mi się, że to już by było dosyć problematyczne, zwłaszcza samemu, kiedy tracisz energię, kiedy może ci się zakręcić w głowie, w ten sposób tracisz równowagę. Ja nie byłem na to zbytnio przygotowany na taki wycisk, jaki bym dostał oczywiście na, na całej górze i z początku jak sobie biegłem, to myślałem, a co tam, to tam jakoś leciutko będzie szedł szlaczek pod górę, będzie wytyczona trasa fajnie, nie, niezbyt stromo. Ale jak się zaczęły kamienie, zaczęły się podejścia, gdzie, gdzie powiedzmy kamień miał, nie chcę przesadzić, ale były takie na pewno, co miały z pół metra różnicy wysokości od siebie. Jak już trzeba było postawić nogę na takim stopniu, a później jeszcze podeszło kilka mniejszych i powiedzmy średnich stopni, no to dajmy na to, że sto metrów takiego chodu no dało znać po nogach. Widziałem, że tam ludzie robili przerwy, ja oczywiście doganiałem wszystkich, bo kurczę, za wszelką cenę, cenę chciałem zdobyć tą górę. No ale jak widać się nie udało, nie tym razem. Zdobędziemy i trzeba właśnie następnym razem to zaplanować tak, że pogoda musi być na, na sto procent. Dzisiaj w ogóle miała być burza, no zobaczymy, no jak na razie nie ma burzy, ale nie chciałem ryzykować, ryzykować i zapasów nie miałem. Teraz zszedłem z góry, jedynie co mi zostało to i tyle wody. pięćdziesiąt do, no, do stu mililitrów wody. I teraz pozostaje inna sprawa, bo góra jest niepokonana, kiedy indziej.
No właśnie, najlepiej to by było z kimś, bo samemu widzę, że lipa. Ja może jestem i mało e, rozmowny, co w filmie musi być oczywiście przeciwieństwem, bo do filmu muszę coś powiedzieć, żeby to jakoś złożyć, nie? Po takim wyjściu w góry, jeżeli się z nikim nie gadało przez te sześć godzin w moim przypadku, tak nudno, nie, nie wiesz co zrobić, nie? Dużo myśli przychodzi do głowy i może się pojawić taka walka z samym sobą podczas wchodzenia na tą górę. Także no polecam wchodzić parami. Co najmniej parami, a najlepiej grupą. I teraz pozostaje inna sprawa. Wracamy do domu i sprawdzam, ile Mercedesik spalił. Na gazie jechałem, właśnie, to, to jest ważna rzecz. Mierzymy spalanie, mamy dwieście dwadzieścia przejechanych kilometrów. Jechałem tylko na gazie. Widziałem, że tu niedaleko była dosyć y, tania stacja na Orlenie, pewnie jakaś shitowa, bo gaz był po trzy dwadzieścia, nie, trzy osiemnaście? To jest dosyć tanio. dwadzieścia trzy litry weszło, prawie dwadzieścia cztery, liczmy dwadzieścia cztery. Podzielić na dwa przecinek trzydzieści sześć od kilometrów, wychodzi dziesięć przecinek szesnaście. Kurde. No tak niby dużo, niby mało. Powiem wam, że spodziewałem się, że zejdę poniżej dychy. Pewnie da się, bo jechałem dosyć żwawo. No była noc, nie? Zobaczymy, jak teraz wyjdzie. Dobra, to jeszcze nie koniec testów w takim razie, ale jestem zadowolony, bo jak na to, że Mercedes pali dziewięć, tak w trasie, jak się dobrze, delikatnie pojedzie, dziewięć litrów yy, benzyny, no to dziesięć litrów gazu, no to jest dobrym wynikiem. Wychodzi prawie, no tak, dwa razy taniej wychodzi jazda. Dobra, mapy i jedziemy dalej, bo ja tutaj nie znam drogi. Widzowie, ogarnijcie to. Zapar- zatankowałem samochód na oczywiście najlepszej stacji Grosar. E, tylko że no nie wziąłem paragonu, no sorry, ale <laughs> pięćdziesiąt złotych zapłaciłem za ten, za zatankowanie do pełna. Trasa sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, paliwo po trzy trzydzieści cztery. Zobaczcie, L P G, przedostatnia pozycja, trzy trzydzieści cztery. I teraz tak, jak weszło piętnaście litrów, przejechaliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. O, to będzie dobre, to będzie dobre. Jak to było? piętnaście litrów podzielić na jeden przecinek dziewięćdziesiąt cztery. siedem siedemdziesiąt trzy spalanie w Mercedesie. Spalił mniej gazu niż pali benzyny, bez kitu. Nie wiem, jak to możliwe, ale wow. Pierwsze było paliwo w tamtą stronę właśnie grosarowskie, później paliwo Orlen, L P G oczywiście, z domieszką paliwa grosarowskiego niedopalonego, czyli tego, co zostało w zbiorniku. No i kurde, połączenie jest wyśmienite. No nie wiem, ale to dobrze. Dobra, to już naprawdę koniec. Tyle.